Witajcie w historii szalunków. Dziś zagłębimy się w renesans, epokę odrodzenia i innowacji, która zmieniła oblicze architektury. Renesans to czas, gdy techniki szalunkowe przeszły ewolucję, umożliwiając budowę ambitnych projektów jak nigdy dotąd. Przykładem tej rewolucji jest kopuła Santa Maria del Fiore we Florencji, arcydzieło Brunelleschiego, które stało się symbolem innowacji renesansu. Te innowacje w technikach szalunkowych otworzyły drzwi dla nowych stylów i rozwiązań architektonicznych, które kształtują nasz świat do dziś. Renesans nie tylko odrodził starożytną wiedzę, ale też przyczynił się do powstania nowych technik budowlanych, które nadal inspirują architektów na całym świecie. Do zobaczenia na następnej budowie.